No dobrze, przemiany gazowe, miniatura na ten temat. Więc o czym będziemy tutaj mówić? Będziemy mówić o takiej sytuacji, którą właściwie w większości przypadków da się modelować w takim układzie, gdzie jest sobie tłoczek, czyli tu sobie wyobrażamy, że jest gaz. No dla prostoty gaz jednoatomowy, gaz no doskonały, tak to będzie na maturze, czyli są takie cząsteczki tego gazu, które się poruszają, odbijają się od wszystkich ścianek. No a ta ścianka górna jest ruchoma, jest tak zwanym tłoczkiem i może się ruszać góra-dół. To pierwsze, co tutaj zakładamy, czyli jest jakaś tutaj no, zmiana objętości w ten sposób generowana. Oczywiście samo pudełko ma jakąś objętość. Coś tu ewentualnie da się położyć na tym naszym tłoczku i to będzie wywierało ciśnienie P i dzięki temu ten gaz będzie w ciśnieniu P. I no i koniec końców jeszcze będzie jakaś temperatura. Przypomnę, temperatura jest związana z tym, że to są jakoś tam to jest średnia energia kinetyczna tych cząstek, czyli im szybciej one się poruszają, tym temperatura wyższa. I to, co będziemy robić, no to złapiemy taki gaz, który ma ciśnienie P, jest w objętości V i ma temperaturę T. Coś zrobimy, czy to ruszymy tym tłoczkiem, czy podgrzejemy. O, podgrzejemy i się zmieni na jakieś P', V', T'. No ale w każdym z tych momentów i w pierwszym, i w drugim momencie będzie to spełniało tak zwane równanie gazu doskonałego, czyli PV równa się nRT. No i podobnie po przemianie P', V' równa się nRT. Prim, ja się jeszcze wytłumaczę, N to jest liczba moli, czyli liczba paczek i każda taka paczka to jest 6 razy 10 tam do 23, czyli liczba Avogadra cząstek. To jest N razy taka cząstka, a R to jest stała gazowa, bodajże 8,31, ale sprawdźcie mnie. Dobra, to teraz tak, no fizycy mają taką tendencję, że lubią rysować przemiany gazowe na wykresie. Jest to bardzo konkretny wykres, ale ma proste linie przede wszystkim. Bum, jest tutaj ciśnienie, tu jest objętość. Powiedzmy, że zaczynamy w jakimś punkcie A i w tym punkcie A tam jest tutaj, prawda, ciśnienie PA, jest sobie objętość VA, no i kończymy w punkcie powiedzmy tutaj B i w nim jest, prawda, jakaś objętość VB i ciśnienie PB. I widać ewidentnie, że VB jest większe od VA. Czy jakbym to miał narysować, to już od razu zauważyłbym, że jak to jest VA, to jest sytuacja A, to od razu widzę, że w sytuacji B ten tłoczek, o, wyraźniej to narysuję, ten tłoczek jest wyżej. No prawda, tu się troszkę podniosło, objętość się zwiększyła. Jasne, to taka obserwacja na początku. I teraz co? Co się dzieje w tych punktach? Okazuje się, że w tych punktach oprócz ciśnienia oraz objętości określona jest dobrze oczywiście temperatura, prawda? Tu jest jakieś TB, tu jest jakieś TA. No i na potrzeby matury właściwie ta temperatura zadaje już tak zwaną energię wewnętrzną, czyli w każdym z tych punktów wykresu jest jakaś energia wewnętrzna związana z temperaturą. No i byśmy napisali, że w punkcie, że taka energia wewnętrzna w danym punkcie jest ona równa czemu? Jest ona równa 3 drugie Liczba, to chyba powiększyłem, nie, wszystko jest dobrze. 3 drugie liczba tych właśnie moli razy R razy T, czyli na przykład jak chcielibyśmy się zastanowić, ok, to jest energia wewnętrzna, czyli tutaj to będzie 3 drugie NRTA, 3 drugie NRTB. Możemy tak zrobić, ponieważ to jest gaz doskonały, nie oddziałują cząstki ze sobą, tylko mają energię kinetyczną. To po pierwsze. Ok, no i ewidentnie jest tak, że tutaj zmieniliśmy tę energię wewnętrzną, AB, no i to się równa 3 drugie NR różnica TB minus TA. Czyli jak widać, żeby przetransformować z punktu A do punktu B, to nie da się tego mazać, dlaczego? Żeby przetransportować z punktu A do B, no to musieliśmy akurat zmienić energię wewnętrzną. Jak można zmienić energię wewnętrzną? Dwa sposoby są i tutaj to napiszę, a potem to wytłumaczę. Więc zmiana właśnie energii wewnętrznej, czyli zmiana UAB, to z jednej strony można tak zwaną wykonać pracę, żeby to zrobić, ale z drugiej strony można faktycznie dołożyć ciepło. Zaraz wytłumaczę oba sposoby, jak działają. To, co tutaj napisałem, to jest albo pierwsze prawo termodynamiki, albo również to można nazwać prawem zachowania energii i oznacza tyle, że jeśli chcecie przyspieszyć wasze cząstki, czyli zwiększyć temperaturę, to możecie albo ruszyć tłoczkiem góra-dół, to jest związane z pracą po prostu, albo druga opcja, tu, możecie włożyć do lodówki i to spowoduje, że no, ciepło wyleci, albo podgrzać i wtedy dodacie ciepło, czyli to jest ujemne ciepło, to wtedy jak ciepło wylatuje z naszego gazu, albo dodatnie jak wkładamy. Co z dodatnią ujemną pracą? No to jest trochę bardziej skomplikowane, a no to dlatego, że trzeba sobie tak jakby wymodelować. No i teraz się zastanówmy, jak to działa. Więc jeżeli tak napisałem ten wzór, no to co? To jeżeli praca jest dodatnia, to przyspieszyłem cząstki. Aha, to znaczy, że praca jest dodatnia wtedy, kiedy wziąłbym tutaj ręką i ruszyłbym w dół, te cząstki by się wtedy przyspieszyły. Zgodzicie się ze mną, mam nadzieję. W związku z tym to jest praca człowieka. I to jest to, co często ludzie mało zaznaczają, czyli praca człowieka to jest minus praca gazu. No i w związku z tym można napisać, że jest minus P zmiana objętości. Ten wykres jest w waszym książce, ten wzór jest w książce waszych wzorów. Dobrze, i co się dzieje na wykresie? Więc chcemy przejść z A do B, no i wiemy, że trzeba dodać pracę lub ciepło, albo pracę, tylko pracę, albo tylko ciepło. No i to faktycznie widać, bo można z punktu A do B dojść na różne sposoby. Można tak, Można na przykład tak, albo można też tak. Albo w tysiące innych sposobów. To, co jest ważne, to że w każdym z tych sposobów jest inny podział na pracę i ciepło, czyli inną część energii trzeba dostarczyć za pomocą ruchu tego naszego tłoczka, a innego za pomocą podgrzania. No i gdzie tu się praca znajduje? Praca jest tutaj. Praca to jest po prostu pole pod wykresem. Widać, że w białym przypadku, czyli praca tym biała jest najmniejsza, na pewno mniejsza niż praca w tym przypadku niebieskim i jeszcze mniejsza niż w tym przypadku żółtym. Ok, to taki insight. Dobra, i teraz jakie przemiany są dla nas ważne? Jakie są ogólnie wzory na te rzeczy? No to przede wszystkim widzicie już, że jest wzór na zmianę energii wewnętrznej. On jest zawsze prawdziwy, o ile mamy do czynienia z gazem doskonałym jednoatomowym, to zwykle ma miejsce, jak nie, to będzie się różnił ten współczynnik jakoś, jak będzie dwuatomowy, ale to będzie napisane w zadaniu. No i oczywiście jest jakiś taki zespół przejść, w których da się jakoś policzyć pracę i da się jakoś policzyć ciepło i to teraz przerobimy i właściwie będzie koniec tego materiału. No bo tak, no bo można sobie wyobrazić, że jest cztery przemiany przerobimy. To jest tak, izobaryczna. To jest taka przemiana, gdzie w jakiś dziwny sposób bar, no to nam się kojarzy z ciśnieniem, tam ciśnienie jednej bary, czy ciśnienie jest stałe, no i to można rozwiązać w taki sposób, że położymy jakiegoś klocka tutaj, takiego o wadze jakieś M i on będzie wywierał ciśnienie mg przez pole powierzchni tego tłoczka. Tak ciśnienie takie będzie wywierał. No i co? I wtedy mamy ten wykres P V, który transmituje nas z A do B po linii prostej. Boom. Tak, żeby w ogóle, słuchajcie, czyli tak, objętość się zwiększy, no zależy w którą stronę oczywiście, ale zauważcie, że ciśnienie jest cały czas stałe. No i w związku z tym praca wykonana, bum, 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 jest bardzo prosta do policzenia, więc tak, jeżeli idziemy w tą stronę, no to się spodziewamy, że tłoczek co idzie w górę, bo objętość się zwiększa. Jak objętość się zwiększa, to byśmy napisali, że praca gazu jest większa od zera, a praca człowieka jest mniejsza od zera. Innymi słowy, no człowiek nie musi się wysilić, żeby to się wydarzyło. Ale z kolei jak to idziemy w drugą stronę, VP, to mamy tu A, tu mamy B, idziemy w tą stronę, czyli tym razem zauważcie, że ten nasz gość idzie w dół, no to albo człowiek musi się zmęczyć, żeby to się stało, a gaz wykonuje ujemną pracę. Pamiętajcie, że to się dzieje. Dobra, co się dzieje teraz z równaniem gazu doskonałego? No oczywiście możecie zawsze policzyć, ile wynosi zmiana U.
W takim przypadku i to tam się będzie ileś równało, ale znaczy to się będzie równało tyle co poprzednio, nie mogę mazać z jakiegoś powodu, awaria jakiegoś sprzętu, no ale będzie to zmiana U, to będzie 3 drugie N K B, różnica temperatur, proste, ale to co jest ważne, to jeszcze jest ciśnienie, przepraszam, nie ciśnienie, tylko ciepło. Ciepło to jest po prostu, to jest liczba moli razy ciepło molowe przy przemianie izobarycznej, czyli właśnie przez tej razy różnica temperatur i to są wzory, które da się stosować, plus praca, którą nie podałem. No, praca powiedziałem tylko, że to jest pole pod wykresem, ale od razu widać, że tak jest w stałym ciśnieniu, to praca gazu, weźmy sobie ją, napiszmy, to jest to jest ciśnienie razy zmiana objętości, czyli to jest minus pracy człowieka, no i to wszystko wchodzi do tego naszego wzoru, że zmiana energii wewnętrznej to się równa praca człowieka plus ciepło ewentualne. Dobra, to była izobaryczna, teraz inny kolor. Izochoryczna przez CH, choryczna. No to tutaj w tym przypadku trzymamy ten tłoczek w tym samym miejscu, czyli V jest stałe. Jak V jest stałe, to można to w łatwy sposób narysować. P, V, czyli to jest przemiana stąd dotąd, bum, bum. Nie ma żadnego pola pod wykresem, więc od razu piszemy, że praca jest 0. W związku z tym zmiana energii wewnętrznej jest równa po prostu ciepłu. No a ponieważ ciepło i zmiana energii wewnętrznej jakby no, tak wyglądają, to można z definicji napisać, że ciepło w przemianie izochorycznej to jest liczba moli razy CV razy zmiana temperatury, no ale ponieważ delta U równa się 3 drugie N R delta T, tu powinno być R, wybaczcie, R oczywiście, bo to już jest dla gazu doskonałego, mój błąd, mam nadzieję, że zauważyliście, no to widzimy od razu, że CV to jest równe tyle, akurat dla jednoatomowego gazu doskonałego. CV to jest ciepło molowe przy przemianie, gdzie V jest stałe. I właściwie to wszystko, bo praca jest 0. Lecimy dalej. Jest teraz przemiana izotermiczna. Termiczna. To znowu wszystko jest proste, bo tym razem wkładamy nasz tłoczek. O Boże, coś tu się strasznego stało. Nasz tłoczek wkładamy do stałej temperatury, czyli na przykład zamaczamy w ogromnej ilości wody o temperaturze T i to jest konstans i wtedy taki ten wykres wygląda jak? No wygląda tak właśnie, jak wyglądają takie linie, które mają stałą temperaturę. To też się przydaje, więc to przerobimy. No więc to wygląda tak, że ciśnienie V równa się nRT, więc jak podzielimy przez V, to jest P, to jest V, to wyjdzie nam, że P równa się nRT przez V, czyli to jest taki wykres trochę jak Y równa się 1 przez X. Czyli to będzie taka linia.
To się też przydaje w ogólności, bo na przykład możecie sobie już rozkminić, że jak narysujecie takie linie 1 przez x, że temperatura A jest niższa niż temperatura B w takim ogólnym przypadku. Zawsze na wykresie PV, pamiętajcie o tym. Ale dokończamy przemianę izotermiczną. No to tu, prawda, ponieważ temperatura jest stała, to delta U jest 0, czyli praca wykonana jest po prostu równa ciepłu. Tylko uważajcie na znaki i w związku z tym będę trzymał ten indeks 3. Pamiętajcie ogólnie, że tu jest tak, że to jest praca 3 plus Q ma się równać 0, bo delta U jest 0 z tego wzoru. Przerzucamy na drugą stronę, czyli ciepło dostarczone to się równa minus W3, czyli to jest praca gazu. Jasne, czyli jak to jest dodatnie, jak podgrzejemy, to gaz wykona pracę i to ma sens, prawda? Jak podgrzejemy, to tłok pójdzie w górę. Jasne? Jasne. No i ostatnia przemiana, którą być może rzadko się będzie przydawała, ale warto wiedzieć, że coś takiego istnieje, to jest adiabatyczna. I to jest dziwna przemiana, bo po prostu zachodzi na tyle wolno, tak sobie wyobraźcie sobie, że wolno ruszamy tym tłokiem, że nie zmienia się co, że w ogóle nie ma wymiany ciepła z otoczeniem. No jasne, da się coś takiego być może wyinżynierować. Ona ma taki trochę dziwny wykres, bo po prostu jest ten wykres jest taki bardziej stromy niż izoterma, to tak o bardziej stromy, tu jest P, tu jest V. No i to jak wstawimy, że zmiana ciepła jest 0, to wychodzi nam, że zmiana energii wewnętrznej jest równa pracy człowieka, czyli od razu widzimy, że praca człowieka to się równa 3 drugie nRT. Jasne? Czyli to jest minus praca gazu, czyli znowu jak temperatura wzrośnie, tak, to jest dobrze, no bo w tym przypadku widzimy, to jest pole pod wykresem cały czas, widzimy, że jak w prawo idziemy, to temperatura maleje, a gaz wykonuje dodatnią pracę, bo się rozszerza, wszystko ma sens. No to właściwie tyle przerobiliśmy. Jeszcze sprawdzę, czy tu nie napisałem czasami KB, nie, nigdzie nie napisałem, wszystko się zgadza, mam nadzieję, że wszystko jest jasne. No i w następnym odcinku pewnie będziemy na tygodniu łączyli to wszystko i tworzyli silniki. Dzięki wielkie.